Wszystkich widzów bardzo serdecznie na kanale Pełen Przygód. Dzisiaj razem ze mną z okazji tego, że za 2 dni z niedzieli na poniedziałek mamy Sylwestra, czyli nowy rok 2024. Porozwiązuję dla Was quizy o tematyce piłki nożnej, aby powspominać kilka znanych niestety nieżyjących już nazwisk z świata futbolu. Na przykład dzisiaj mija niestety równy rok od śmierci legendy piłki nożnej, czyli jednego z najlepszych piłkarzy świata, Pele, który zmagał się z niewydolnością wielonarządową wynikającą z nowotworu jelita. No i niestety odszedł równo rok temu. Dlatego dzisiaj przedstawię Wam, jak dobrze znam się na piłce nożnej i moją wiedzę, a ja bez dalszego przedłużenia zapraszam Was do odcinka.
Także widzowie, my już jesteśmy tutaj na quizie i ja nie przeglądałem tego quizu, od razu wszedłem i jakaś gazeta mi wyskoczyła, dlatego wszedłem w pierwszy lepszy. No i dobra, zaczynamy po prostu. Mam nadzieję, że się nie zbłaźnię, bo piłką, tak jak pamiętam, to interesuje się od dzieciaka, więc mam nadzieję, że będzie dobrze. Dobra, jak nazywa się zaprezentowany gwiazdor reprezentacji Argentyny w barwach narodowych, grał w latach 1900... Jejku, to jest tak proste, że chyba każdy to potrafi, nie oszukujmy się. No, kto by nie znał gościa, który ręką na mundialu dotknął piłki i przez to strzelił gola. Ręka Boga, tak zwana, i przez to wygrał mundial. No może to jest Gabriel Batistuta? Nie, to jest Diego Maradona. Dobra, król strzelców z mundialu 2002 roku. To jest tak proste, no już po tej twarzy widać, jeszcze tutaj nie ma tego fryzu jego unikatowego, ale jest to oczywiście Ronaldo.
Legendy piłki nożnej po skończeniu kariery zajęły się zawodem trenera. Kim jest zawodnik ze zdjęcia? No to jest to przede wszystkim Zinedine Zidane, czyli jeden z najwybitniejszych piłkarzy wszechczasów oraz jeden z najlepszych trenerów Realu Madryt. Reprezentant Czechosłowacji, który w finale Mistrzostw Europy w 1976 roku w serii rzutów karnych pokonał bramkarza w charakterystyczny sposób, tak zwaną podcinką. O, tego mogę nie wiedzieć akurat, ale bym obstawiał, że to może Antoni Panenka. Ej, to może być to, bo to może być nazwane jego nazwiskiem. To może być to. I bym to zaznaczył, tylko jest jeszcze Franz... Zastanawiam się, ale myślę, że dam Antonin Panenka, bo Jest to tak nazwane i to jest jego nazwisko, chyba że to jest jakaś wymyślona postać przez nich, bo nie znam typa. Nie śmiejcie się. No, więc zaznaczamy Antonin Panenka. Dobra, Boski Johan. No to, czyli Johan Cruyff w latach 80. był gwiazdą, no to występował w Barcelonie, czyli najlepszym klubie świata. <laughs> W jakim innym klubie holenderskim zawodnik był czołową postacią? No to w Realu Madryt nie. No to w Ajaxie Amsterdam, to jest holenderski klub. Legendarny napastnik reprezentacji Brazylii, Pele, o którym już dzisiaj mówiłem i niestety dzisiaj mija rok równy od jego śmierci. Jest to bardzo smutne. Jeśli chcecie, to napiszcie znicz w komentarzu dla niego. Zagrał ponad 600 meczów i zdobył ponad 600 goli w barwach jednego klubu. Jakiego? No to oczywiście, że to był Santos FC. Dla którego niemieckiego klubu Gerd Müller strzelił w latach takich i takich blisko 400 goli. No to Gerd Müller też niedawno zmarł, bo to było chyba 3 lata temu, teraz 4 lata temu, no 3, 2020 albo 2021 rok to był. I to był, będzie, no Bayern Monachium chyba, tak? Chyba. Były gwiazdy reprezentacji Francji, który w latach 2007 do 2015 piastował stanowisko prezydenta UEFA to. No to Francji. No to Zinedine Zidane był we Francji, Michel Platini. Ojejku, ja nie wiem tego. Śmiesznie teraz jest. Nie no, był prezydenta UEFA. Ojejku, ja tego nie wiem. Platini mi coś mówi, ale... Dobra, nie, zaznaczę sobie Zidana. Nie wiem dlaczego. Dobra, jako piłkarz grał na pozycji obrońcy związany z Bayernem Monachium. No to ja już wiem ze zdjęcia, że to jest Franz Beckenbauer. I napastnik z Mozambiku nazywany Czarną Panterą, no to jest to Eusebio, oczywiście portugalski piłkarz. Poznaj swój wynik. 9 na 10. Gdzie ja się pomyliłem? Dobrze. Zobacz odpowiedzi. I gdzie ja się pomyliłem? Tutaj, no właśnie. Mówię, że ten Platini, bo Zinedine Zidane, no to raczej nie. Dlatego ja wiedziałem, że to będzie Platini, ale zaznaczyłem sobie Zidana. Nie wiem dlaczego, po prostu tak wyszło.
O, jesteście. Widzowie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, bo chcę wbić 100 subskrypcji. Myślę, że jakbym miał ten próg 100 subskrypcji, o wiele by było mi łatwiej z moim kanałem i z jego rozwojem. Więc udostępniajcie mój kanał oraz filmiki, które nagrywam, oraz dajcie chociaż jakąś łapkę dla zasięgu, ponieważ dwa ostatnie filmiki mnie zweryfikowały i dały mi do myślenia, ponieważ spadły mi strasznie wyświetlenia z 60-70 wyświetleń, nagle stało się 20-30, więc proszę, żebyście oglądali, jeżeli Wam się podobają, oraz udostępniajcie. Oczywiście nikogo nie zmuszam, ale no, mam nadzieję, że ten odcinek był bardzo fajny i przydatny dla Was i ciekawy chociaż, jakoś Wam przypomniał o legendach, które odeszły z tego świata, tym bardziej o Pele, który odszedł równo rok temu z naszego świata, o którym każdy raczej myślę, że będzie pamiętał. Oraz ten filmik jest zapowiedzią czegoś naprawdę grubego, czego szykuję dla Was na rok 2024, ponieważ będzie to seria, powiem tak, będzie to seria, która będzie się opierała na piłkarzach i myślę, że teraz, bo zacząłem już pracować nad tą serią, myślę, że teraz jak to wygląda, będzie to naprawdę jeszcze lepiej dopracowane. Seria składająca się z na przykład, albo nie, nie będę wam zdradzał tego pomysłu. Po prostu czekajcie, wyczekujcie. Oczywiście nie pojawi się to od razu po roku 2024, tylko w odstępie tam paru miesięcy, ale będzie to w następnym roku, a ja Wam życzę miłego, udanego roku 2024, żebyście mile go spędzili w gronie najbliższych, albo swoich przyjaciół, albo poszli na jakąś imprezę, żeby było wszystko dobrze, żeby nikt nic nie złamał na tego Sylwestra. Oraz dziękuję Wam za wszystko, za te udane 3 miesiące niecałe z moim kanałem i widzimy się za tydzień w nowym roku. Dzięki za oglądanie. Elo.